De gustibus non est disputandum, tudzież de gustibus non disputandum est. Starożytni Rzymianie i te ich frywolne inwersje językowe. O gustach się nie dyskutuje. To jest maksyma, powiedzenie, z którą nie mógłbym się bardziej nie zgadzać. I uważam, że to jest właściwy <laughs> moment, żeby ją podnieść, ponieważ czasem dochodzi między mną a wami do konfrontacji w komentarzach i uważam, że to jest coś bardzo dobrego. Aczkolwiek czasem może być odebrane niewłaściwie. Bo co w praktyce znaczy, że o gusta się nie dyskutuje? Jak dla mnie to jest taki bardzo wygodny wytrych podszywający się pod savoir-vivre i kurtuazję, który sprawia, że możemy sobie powiedzieć: nieważne, co ci się podoba, twój gust jest wart tyle samo, ile mój. A mój gust jest wart dokładnie tyle samo, ile gust krytyka filmowego, profesjonalnego krytyka filmowego z 20-letnim doświadczeniem. Nie jest. Mój gust nie jest wart tyle samo w zakresie oceny filmów, ile profesjonalnego krytyka z 2 dekadami doświadczenia. Mówiąc bardziej dobitnie, o gustach się nie dyskutuje w praktyce oznacza, że powinienem czuć wyrzuty sumienia albo ugryźć się w język w sytuacji, w której zachwyca cię coś, co ja wiem, że jest gównem. Teraz wiem, co możecie pomyśleć. O mój Boże, ten snob znowu zaczyna. Proszę, wysłuchajcie mnie. Możecie się ze mną nie zgodzić, wyłożę swoje argumenty, nawet zachęcam was do tego, żebyście się nie zgadzali ze mną. Właśnie po to powstał Bez Schematu i po to powstał ten materiał. Dyskutujmy o swoich gustach, dyskutujmy o swoich perspektywach, o swoich opiniach, podejściach, wartościach. Ale proszę, przynajmniej wysłuchajcie mojej argumentacji. Bo chciałbym wam powiedzieć, jak ta zasada, że o gustach się nie dyskutuje, posługując się kilkoma prostymi przykładami, może zostać sprowadzona do absurdu. Dlaczego uważam, że dyskutując o gustach możemy zyskać na tym wszyscy? I warto to robić. I na tym również zbudowałem Bez Schematu. I wreszcie, dlaczego tak bardzo boli mnie dewaluacja pracy krytyków, a nawet nagonki na krytyków w dzisiejszych czasach social media. Posłużmy się prostym przykładem. Spotykam na imprezie kogoś, albo jeszcze lepiej, na jakiejś konferencji czy w jakimś panelu dyskusyjnym. Kogoś, kto mówi z kamienną twarzą i absolutnym przekonaniem: Morbius to najlepszy film, jaki w życiu widziałem.
Scratch that. Barbara Kurdej-Szatan jest najlepszą polską aktorką. Mass Effect 3 jest najlepszą grą RPG, jaką stworzyło BioWare w swojej historii. <laughs> A thrash metal skończył się na Kill 'Em All. W tym momencie mógłbym powiedzieć, trzymając się zasady o gusta się nie dyskutuje, jeżeli cię to jara, good for you, nie dyskutujmy o tym, nie ma sensu. Ale nie, ale nie, ale nie. Bo to jest mniej więcej tak, przekładając to poza popkulturę, jakbym powiedział, Big Mac jest najlepszym burgerem, jaki stworzył człowiek. I ktoś powinien teraz wstać dla mojego własnego dobra i powiedzieć: stary, czy ty jadłeś kiedyś naprawdę dobre, rasowe, kraftowe burgery na food festiwalach, w które wkłada się całe swoje serce, artyści je tworzą z najlepszych możliwych składników, a nie ujednolicony, uformowany masowo produkt? Ja rozumiem, że ktoś może lubić Big Maca, ja uwielbiam Big Maca, ale na Boga, to nie jest najlepszy burger na świecie. Tak jak kiedyś mój przyjaciel Grzegorz Wątroba po moim najlepszego tatara w życiu jadłem w Whiskey in the Jar powiedział: dude, come with me if you wanna live. <laughs> I zrobiliśmy rundkę po lokalach we Wrocławiu i jedliśmy fenomenalne tatary. Więc do czego zmierzam? Morbius obiektywnie nie jest najlepszym filmem w historii kina. I wystarczy spojrzeć na Rotten Tomatoes i audience score, który tam jest, który może nie do końca jest przekonujący, ponieważ może być wykorzystywany jako narzędzie marketingu. Wystarczy, że popatrzycie na Metacritic i tak zwany review bombing, ale już critic score, który wynosi 16% pozytywnych recenzji, czyli zdecydowaną mniejszość, na 230 krytyków, jest czymś, co mnie przekonuje. Abstrahując już od tego, że żyjemy w świecie, w którym powstał Czas Apokalipsy <laughs> Francisa Forda Coppoli i Ojciec Chrzestny 2 i 1 tegoż samego artysty. Ale nieważne, jedźmy dalej. Barbara Kurdej-Szatan, najlepszą aktorką na świecie? Pójdź do teatru, proszę, i zobacz, co potrafi tam robić Magdalena Popławska, albo obejrzyj jakiś film z Agatą Kuleszą. Może kilka. Wtedy będziesz miał pełniejszy obraz i może zastanowisz się, czy twój gust na pewno nie jest w fazie zarodkowo, zalążkowo, a może nawet płodowej. Mówisz Mass Effect 3, najlepszą grą RPG od BioWare. Grałeś kiedyś w Dragon Age Origins? Albo Baldur's Gate 2 Shadows of Amn? A jeżeli uważasz, że thrash metal skończył się na Kill 'Em All i uważasz, że Metallica jest najlepszym zespołem thrash metalowym, to naprawdę zachęcam cię. Posłuchaj Brotherhood of Snakes zespołu Testament albo The Gathering z 1999 roku, tegoż samego zespołu. A może posłuchaj Rust in Peace Megadeth, który jest być może obok Reign in Blood Slayera najlepszym thrash metalowym albumem w historii, który ukazał się znacznie później niż, no nie tak znacznie później, ale później niż Kill 'Em All. Próbuję przez to powiedzieć, rezerwuję sobie prawo do krytyki twojego gustu i twoich wyborów popkulturalnych, gastronomicznych, kiedy nie zgadzam się z nimi. I nie mogę przejść na tym do porządku dziennego. W sensie mogę, ale nie chcę. No więc dlaczego? Z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że na tym fundamencie zbudowałem Bez schematu. Jakby za bez schematu, za tym vlogiem, za tą inicjatywą, za tym projektem i przedsięwzięciami, które są realizowane, a są jakieś realizowane, stoi moje głębokie przekonanie, że konsumpcja kultury jest pewną kompetencją, którą należy i warto rozwijać. I ja założyłem Bez schematu po to, żeby stawiać sobie jakieś cele, żeby przesuwać granice tego, co lubię, co mnie kręci, ale również, żeby być bardziej krytycznym, mogę powiedzieć konsumentem, ale powiedziałbym nawet koneserem kultury. Kimś, kto może powiedzieć, nie, to nie jest dobre, ponieważ. Czyli chodzi o to, żeby budować swoją wiedzę teoretyczną, sposób rozumienia dzieła, a także wrażliwość, czyli coś, co jest bardzo subiektywne, coś, co sprawia, że widzę kadry w anime Belle i pomimo, że dzieło mnie nie zachwyciło, podobało mi się, ale mnie nie zachwyciło, to te kadry mnie zachwyciły. To jest to coś, co pozostanie w mojej głowie na lata i coś, co będę chciał przywoływać, kiedy będę starał się mówić o anime i o tym, jak anime może pomóc kształtować pewną wrażliwość, której my, wychowani w pewnej kulturze na zachodzie, w pewnym systemie edukacji, nie posiadamy, a Japończycy na przykład posiadają. Potrafią kreować kadry, których być może my byśmy nie byli w stanie stworzyć. I z tej pokory, pomimo że niektórzy mogą czasem mnie nazwać snobem, wynika moje również głębokie przekonanie, ile ja jeszcze mam do nauczenia się. I podam prosty przykład z Grzegorzem, tak, i tym Tatarem. Ale podam jeszcze inny przykład, też z moim przyjacielem Grzegorzem. Jakiś czas temu recenzowałem film Shang-Chi, który uważam za jeden z najfajniejszych filmów Marvela, który mnie zachwycił. No, zachwycałem się tym i dało się odczuć ten zachwyt ode mnie, bo lubię się zachwycać, jak coś mnie porusza, jak coś nie pozostawia mnie obojętnym. Ale powiedziałem tam, że to jest najlepsze wushu, jakie widziałem od czasu Przyczajony Tygrys, Ukryty Smok w kinie. Na co Grzegorz w komentarzach powiedział: dude, weź notatnik i spisuj te pozycje filmowe. <laughs> Nie wprost skrytykował mój gust. A ja miałem świadomość, Chryste, ile ja mam jeszcze do nauczenia się.
Ile ja mam jeszcze do poszerzenia w zakresie tego, co uważam za świetne, bo brakuje mi wiedzy, bo czegoś nie spróbowałem. Tak jak nie spróbowałem innych kraftowych burgerów, dlatego uważam Big Maca za najlepszego. I w ten sposób wiem, ile jeszcze mam do nauczenia się i rozwoju w swoim guście filmowym, kiedy czytam Radka Pisule, mojego kolegę, Kubę Kojsza, przepraszam, że źle odmieniłem twoje imię, którego też uwielbiam czytać, który jest świetnym krytykiem, naprawdę polecam w ogóle jego podejście do filmów i mam nadzieję, że też pojawi się na Bez Schematu niebawem. Jeżeli chodzi o muzykę, Bartek Chaciński, Chryste, jak on wynajduje płyty, jak on potrafi opowiadać o muzyce. Ja się interesuję muzyką, kocham muzykę, ja nie słucham podcastów. Zabawne, biorąc pod uwagę, że jestem gościem, który prowadzi dwa podcasty, Bez Schematu i BFM. <laughs> Ale tak jest, wolę muzykę. A Bartek Chaciński, Jezu, ile on konsumuje płyt tygodniowo. Jak on w ogóle wynajduje tę muzykę? Scenariopisarstwo, Michał Leszczyk. Jezu, posłuchajcie jego podcastu. Ten człowiek pokazuje, ile można wydobyć z filmu, ile można wydobyć z historii. To jest inspirujące. Mógłbym to mnożyć, mógłbym powiedzieć Kajetan Kusina. Śledźcie jego profil Kusina Kulturę, jeżeli chcecie zainteresować się komiksami. I w ten sposób jeszcze do niedawna podchodziłem z pewnym dystansem do anime. I wiecie co? Wielu z was było zbyt łaskawych wobec mnie. Powinniście walić mnie po głowie i mówić: chłopie, Neon Genesis Evangelion, Ghost in the Shell, produkcje studia Ghibli, które zresztą widziałem, co jest zabawne i nie połączyłem z anime. Obejrzyj Death Note i nadrabiam. Oglądam. Wiecie dlaczego? Bo uważam, że mój gust był niedorozwinięty w tym obszarze medium bądź gatunku. Gatunku jak kino wushu, jak kino azjatyckie, w medium takim jak anime, czy medium takim jak komiksy. Zacząłem nadrabiać teraz komiksy. Zatrzymałem się w skansenie, w którym myślałem, no komiksy generalnie superbohaterskie. Nie. Zacząłem czytać komiks Koda, który jest jedną z najfajniejszych post-apokalips fantasy, jakie w ogóle widziałem w jakimkolwiek medium. Wybitne dzieło Monsters, które powstawało bagatela 30 lat. Ja wiem, że warto poszerzać ten gust, ale nie zrobiłbym tego, gdyby nie było kogoś, kto powiedziałby, to nie jest tak, że to są fajne pozycje, to sobie poczytaj. Nie. Jeżeli ty myślisz, że komiksy są dla dzieci, albo że są tylko superbohaterskie, albo anime jest zawsze nadekspresyjne, płytkie w metaforach, że Kojima jest zawsze banalny, to coś jest nie tak z twoim gustem, bo wiele osób uważa inaczej i oczywiście mogą się mylić. Tak jak kiedyś powiedział John Stuart Mill, Jedna osoba nie może narzucić swojej woli 999, tak samo jak 999 nie może narzucić swojej woli jednej osobie. To była ochrona przed tak zwaną dyktaturą. Bądź dyktaturą mniejszości, bądź dyktaturą większości w demokracji. I powiedziałbym tutaj podobnie. Masz prawo do odmiennej opinii, ale ja mam prawo krytykować twoją opinię i to jest właśnie krytyka twojego gustu. Tak jak mam prawo powiedzieć, twoja religia, tudzież wiara, którą wyznajesz, została zbudowana na niemoralnych fundamentach i bzdurach. I nie jest to obraza uczuć religijnych, jest to zdrowa dyskusja, jeżeli idą za tym argumenty, która popycha naprzód rozwój intelektualny. Nasz jako jednostek, jak i całego społeczeństwa. Tak powstało oświecenie. Tak oświecenie dało nam naukę i podstawy naukowe świeckiego państwa. I tak samo, jeżeli możemy rozmawiać o religiach, krytykując je, tak możemy rozmawiać o naszych gustach. Bo ile osób odbierze krytykę religii jako krytykę ich przekonań? Trudno. Przecież ja nie mówię, że jesteś złym człowiekiem, bo jesteś chrześcijaninem. Ja krytykuję twoją wiarę. I tak samo nie mówię, że jesteś idiotą, jeżeli podoba ci się Morbius bardziej niż Czas Apokalipsy. Mówię, że całkowicie nie zgadzam się z swoim gustem i uważam, że warto nad nim popracować, bo nie reprezentuje poziomu, który reprezentują poważni, profesjonalni krytycy. Do tych krytyków za moment przejdę, ale podam też drugi powód, dlaczego uważam, że powinniśmy dyskutować o naszych gustach. Powiedziałem o tym moim fundamencie bez schematu i mojej perspektywie indywidualnej, jak ja się rozwijam dzięki temu, że cały czas krytycznie podchodzę do swojego gustu w każdym obszarze, medium bądź gatunku, bądź także gastronomicznym. Drugi powód jest taki, i to jest perspektywa kolektywna, że jeżeli istnieje jakieś piekło, to jest to świat, w którym wszyscy uważamy, że nasze gusty są warte tyle samo, bądź są takie same, albo jest nam obojętne nawzajem, jakie one są. Znaczy, ja głęboko wierzę, że my wszyscy bardziej piśmienni, oczytani kulturowo, jakkolwiek to nie brzmi, możemy zyskać więcej. Bo ja chciałbym żyć w świecie, w którym, i to też jest fundament bez schematu, ludzie chętniej, częściej i z głębszym zaangażowaniem emocjonalnym, intelektualnym sięgają po dzieła, które na to zasługują i doceniają artystów, którzy na to zasługują, niż takich, którzy nie, ale mają za sobą potężną machinę marketingową.
Rozumiecie, o co mi chodzi? Ja jestem w stanie wrócić po raz kolejny do BioShocka i to też od razu pozwolę sobie na małe ogłoszenie. Tak, bez schematu wchodzi w streaming z gier i pierwszą grą, którą będę streamował, będzie BioShock, a potem drugi, a potem Infinite, ale będzie to streaming, w którym będę starał się analizować światotwórstwo, analizować game design, analizować filozofię Ayn Rand, starać się też opowiadać o zabiegach narracyjnych, także będzie to taka analiza na żywo razem z wami, czyli osobami, które będą to śledziły. Sorry, musiałem sobie pozwolić na taką małą autopromocję, ale kończąc myśl. Ja wolę wrócić po raz szósty do BioShocka, niż po raz drugi ograć Assassin's Creed Valhalla, w którym czuję, że nie ma serca twórców, które jest po prostu produktem. Jest grą, nie jest produktem gropodobnym, o czym też jeszcze będę mówił, ale jest bez duszy. Ja nie czuję, że mogę coś z tego jeszcze wydobyć, ale z BioShocka za każdym razem wydobywam coś nowego, tak jak słuchając Toola albo Porcupine Tree, tak jak oglądając filmy Coppoli, tak jak oglądając Pasoliniego i tak dalej. Dlatego uważam, że świat, w którym ludzie, większość ludzi sięga po więcej niż jednego artystę, co brzmi zabawnie, biorąc pod uwagę, że właśnie powiedziałem, że wracam do BioShocka po raz siódmy, ale sięgając po więcej niż jednego artystę, sięgając po więcej niż 5 czy 10 dzieł na krzyż, które lubi się oglądać, czy gier, które lubi się ogrywać, jest ciekawszy. Wtedy mamy o czym dyskutować. Wtedy artyści zostają bardziej docenieni. Wtedy przegrywa machina marketingowa i korporacyjna. A my sami wychodzimy z tej swojej kulturowej, gustowej strefy komfortu i rozwijamy się jako ludzie. Mamy też ciekawsze perspektywy na inne dziedziny naszego życia, a i sama dyskusja jest ciekawsza. Ale tak jak mówił mój przyjaciel Krzysztof M. Maj, w ogniu krytyki kują się poglądy. A w ogniu krytyki tak naprawdę kuje się nauka. Czym jest tak zwany peer review. I jasne, rzetelne ocenianie czyjegoś dorobku wynikającego z metody, które stosuje, z pracy intelektualnej, którą wykonał. I tu przechodzę do kwestii krytyków. I właśnie powiedziałem o nauce. Z krytyką dzieła zawsze będzie tak, że to będzie coś subiektywnego, prawda? Znaczy, trudno jest przyjąć jakieś jasne miary, że coś jest dobre bądź nie, ale nie do końca się z tym zgadzam. Otóż uważam, że powołując się na ten przykład Morbiusa, jeżeli 230 krytyków mówi ci, że to raczej jest gówno, bo jest tam jakaś mała grupka, która powie, o, tęskniłem za takim filmem w stylu, prawda, pierwszego Daredevila z początku lat 2000, czy tam może Catwoman albo Elektry i dostałem to, czego chciałem. But good for you.
Masz jakieś zboczenie, to jest część twojego gustu, spoko. Rozumiem, że lubisz takie eksperymenty, tak jak ludzie mają fetysze. Ale generalnie, jeżeli spojrzymy na prawo wielkich liczb i nie tylko na audience score, bo temu jest łatwo manipulować, już o tym wspominałem, może być farma trolli, która to robi, może być jakiś sentyment, resentyment, że nagle pojawią się Chińczycy i Ukraińcy i uderzają w gry studia 11-bit Studios tylko dlatego, że przez swoje zaangażowanie społeczne w sprawy Ukrainy i sprzedaż This War of Mine i przeznaczanie dochodów ze sprzedaży na wsparcie Ukraińców trafia w zafałszowane przekonanie Rosjan i Chińczyków ukształtowane przez propagandę. Więc tym można manipulować. Ale krytycy? No nie do końca. I teraz jeszcze zanim przejdę do krytyków. Możemy dyskutować o dziełach, które są fantastyczne. Możemy dyskutować o dziełach, które są dobre, średnie, takie są najgorsze. Możemy dyskutować o dziełach, które miały dobre intencje. Ja nie zakładam, że scenarzysta oraz reżyser Morbiusa, a tym bardziej Jared Leto, podchodzili do tej produkcji z założeniem, <laughs> ale to będzie gówno. Nie. Ja myślę, że oni chcieli coś z tego wycisnąć. Coś poszło nie tak po drodze, ale intencje były dobre. Może korporacja, tak jak Sony, miała złe intencje. Chciała wycisnąć pieniądze. Nie włożyła wystarczająco wysiłku w to, żeby to było ciekawe. Chciała przyspieszyć rozwój multiversum, które sobie tworzy na kształt multiversum, które stworzył Marvel Studios. Ale intencje pewnie były dobre. Możemy o tym dyskutować. Krzysztof czasem chodzi na filmy, na które ja bym nie poszedł, bo mi żal czasu. Ale robi to nie tylko po to, żeby się zrelaksować, nie tylko rekreacyjnie, ale żeby też mieć o czym porantować, bo czasem warto jest obejrzeć coś słabego, żeby wiedzieć, dlaczego było słabe. Ale tu się kończy granica tego, o czym możemy dyskutować. Bo niżej jest coś, co moim zdaniem nie kwalifikuje się w ogóle jako sztuka. I to jest na przykład disco polo. Disco polo nie jest muzyką. Disco polo jest produktem muzykopodobnym. I nie wmówicie mi, przepraszam, możemy się pospierać w komentarzach, ale nie wmówicie mi, że jest muzyką. Posłuchajcie tych liryk, posłuchajcie technik wokalnych, których używają wokaliści czy wokalistki. Posłuchajcie bitu, posłuchajcie struktury, posłuchajcie aranżacji, progresji akordów, jakości nagrania i jakości produkcji, masteringu. Posłuchajcie tego. A jeżeli mówicie, że to jest muzyka, to ja mogę nie lubić country, mogę nie lubić punku, ale krytycy muzyczni, profesjonalni krytycy muzyczni mogą recenzować te gatunki, ale nie recenzują disco polo. Dalej. Profesjonalni krytycy literaccy, których lubię słuchać i lubię czytać, nie recenzują harlekinów, bo harlekiny to nie jest książka. To jest produkt książkopodobny. TVP Info, Super Express to nie jest dziennikarstwo. To jest produkt dziennikarsko podobny. Krytycy filmowi nie recenzują takich paraseriali czy też paradokumentów, jak na przykład, muszę przeczytać, Na ratunek 112, tudzież Lombard, życie pod zastaw. Nobody fucking cares. Znaczy, wiem, że jest grupa ludzi, która cares, ale to właśnie jest ten punkt, w którym chcę powiedzieć, żal mi ich. Żal mi ich gustu. W sensie, możemy to oglądać zjarani dla beki. Możemy grać Farming Simulator 19, bo nic nam już w życiu nie zostało. <laughs> Przepraszam, musiałem to zrobić. Możemy czytać Harlekiny. Możemy czytać Super Express, ale dla mnie tu nie ma przestrzeni na dyskusję, bo to nie jest dzieło, to się nie kwalifikuje jako sztuka czy jako dziennikarstwo. Rozumiem, że to jest kontrowersyjne i chętnie będę się z wami spierał. Ale to jest właśnie ta granica, gdzie ja mogę rozmawiać z Krzysztofem i pytać, czemu poszedłeś na Moonfall, Uncharted, Morbius, skoro wiedziesz, że to jest słabe. I usłyszeć argumenty, które otworzą mi klapki i powiedzą, nie myślałem o tym w ten sposób. Nie zgadzam się z twoim gustem, ale rozumiem twoje podejście. Z kimś, kto słucha disco polo, spierałem się parę razy, nigdy nie usłyszałem argumentu, który dałby mi do myślenia. Kimś, kto czyta Super Express albo ogląda TVP Info. TVP Info oglądają analitycy, którzy chcą rozumieć, jak działa propaganda, ile szkód jest w stanie wyrządzić. A disco polo? Ci, którzy chcą zrozumieć, jak można odmóżdżać ludzi, którzy mogliby słuchać dobrej muzyki i doceniać dobrych artystów. I tu jeszcze na koniec obiecane odniesienie się do krytyków. Nie rozumiem i nie zgadzam się na sytuację, w której w świecie social mediów zdewaluowaliśmy pracę, a właściwie znaczenie pracy profesjonalnych krytyków. Bo wszyscy możemy być krytykami. Ja mogę być krytykiem, jestem krytykiem na bez schematu. Ale moja praca nie jest ważniejsza niż wspomnianego na początku takiego Michała Oleszczyka, czy krytyka filmowego, który studiował filmoznawstwo, czy kulturoznawstwo, który ma wielkie pojęcie o warsztacie filmowym, który oglądał włoskie kino lat 50., poświęcił 20 lat życia na to, żeby umieć rozkładać dzieła na części pierwsze, umieć je analizować. Nie prowadzi sobie po prostu vloga. On pobiera wynagrodzenie za to, że poświęca całe swoje życie zawodowe, które wynika z jego pasji, wiedzy, przekonań, żeby się tym zajmować. I takie stwierdzenie, no, jak krytycy źle oceniają ten film, to na pewno jest niezły, jest niedorzeczne. Tam naprawdę jest 230 osób. Okej, w świecie social mediów także są ludzie, którzy prowadzą vlogi jak ja, czy blogi i tam ich opinia może być. Na równi stawiana z Rogerem Ebertem, czy człowiekiem, który przejął po nim stronę internetową i bloga. Znakomitych krytyków. I to jest nie okej. Ja zawsze zanim pójdę do kina, zawsze zanim Zagram w jakąś grę, chcę się dowiedzieć o tym więcej. Chcę poczytać opinię ludzi, których cenię bardziej niż własną opinię. Wiecie? To nie jest dla mnie na zasadzie, no nie obchodzi mnie taka opinia, wyrobię sobie własną. Wyrobię sobie własną. Ale nawet kiedy przygotowuję recenzje filmów, lubię je odbić od innych recenzji i od innych opinii. To jest dla mnie tak ważne. A najważniejsze z tych opinii to opinie profesjonalnych krytyków. Więc nie cierpię tych nagonek na krytyków i podobnie jak kiedy wiem, że coś dzieje się z moim samochodem, to jadę do mechanika i liczę, że zrobi swoją robotę dobrze, w dobrej wierze. Kiedy czuję, że coś mi strzyka w barku, to idę do fizjoterapeuty, mam nadzieję, że mnie naprawi. I tak samo, kiedy chcę iść do kina, to patrzę na opinie profesjonalnych krytyków, bo wiem, że oni w dobrej wierze, z wiedzą, którą mają, doświadczeniem, warsztatem, wyobraźnią i wrażliwością, są w stanie podzielić się miarodajną opinią. I po to też powstało Bez Schematu, żeby oddzielić ziarno od plew, żeby rozwijać moją wrażliwość, doświadczenie, wiedzę, perspektywy, ale również wasze. I to jest zawsze dla mnie bardzo budujące, kiedy czytam, że wow, dzięki, że pomogłeś mi spojrzeć na ten film w taki albo inny sposób, albo że dostrzegłeś coś w grze Disco Elysium, zanim dostrzegli to inni. For the record, nie dostrzegłem tego wcześniej. Byli tacy profesjonalni krytycy, którzy piszą dla pism gamingowych, którzy dostrzegli to przede mną. I to jest bardzo budujące. Ale też chciałbym, żebyście zrozumieli, że kiedy czasem unoszę się emocjonalnie, kiedy pojawia się opinia, Jezu, czemu ty się tak zachwycasz? Po co taki zachwyt? Bo jeżeli nie potrafię się czymś zachwycić, to co to znaczy dla tego dzieła? Jeżeli różnica między dziełem przeciętnym a dobrym jest mniejsza między dobrym a wybitnym. Ja chcę to podkreślić, że coś jest dla mnie wybitne, a wybitne jest dla mnie coś, co nie pozostawiło mnie obojętnym. Ja po to żyję i po to konsumuję kulturę, żeby coś mnie poruszyło, żebym coś poczuł, żebym coś przeżył. To jest jeden z celów mojego życia. Dlatego czasem, jeżeli wydaje się, że coś za bardzo przeżywam albo coś powiem za dużo w emocjach, kiedy odbijam jakiś komentarz, konfrontuję się z wami, nie odbierajcie tego jako atak na was, ale odbierajcie to jako konfrontację z waszym gustem, bo wierzę, że warto walczyć o mój i o wasz gust i wszyscy na tym zyskamy. Czekam na wasze komentarze, nie mogę się ich doczekać.